Counting double digit thousand stacks.
Siemano ludziska, ludziska, tutaj Grek kropka P L, tak, a to nie, i to już nie jest kolejny odcinek z serii Codzienne Życie Greka, gdzie postanowiłem zrobić specjalny odcinek z powodu, że pomału nadchodzi koniec tej edycji Creative'a i postanowiłem pokazać najlepsze budowle jakiekolwiek, żeby zapamiętały tę oto edycję. Kto będzie powrócić do starego do starych czasów tej edycji, zobaczy swoje stare budowle. Oczywiście ja także tutaj sobie przelecę, więc tak, trochę to, trochę się budowało. I mam także tutaj jeszcze innych jeszcze działki, więc lecimy teraz. O, już jeden się do mnie tepa. Więc ja te, te, tepam się do pierwszego, do pierwszego tutaj naszego T P A. T P A Dźwig. Dobra. Oby, oby był na swojej działce. Oby był. No. O, i to oto niego niezła, bardzo niezła T P A, T C, E, P, T. Bardzo niezła replika działki, raczej wioski waniliowej. Jak to widać, mamy tutaj naszego właściciela tej oto działki i także właściciela innej działki, do której też potem przyjdziemy. Jak widać, działka jest no, bardzo dobrze zrobiona. No może ten budynek został trochę zmodyfikowany. No co jest? I ten też. Jest sorry za małe lagi.
O kurde, ile, ile skrzynek. Dobra. T P A, T C E P T. Już muszą się tepać, już muszą się tepać. Ludziska z, tej, z tego odcinka nie zostaną zapisani na, na książce. Jak widać, bardzo fajna działka. To zobaczmy, kogo mamy. Dobra. E, co tu my mamy? Śniadanie. Mama, śniadanie, villager nie, mama, ojciec, tata idę z, z pasem. Z, z pasem. Villager A, villager został lany pasem cztery godziny. <laughs> Dobra, więc T P A T P A, T P A do Greek, znaczy do gry podłoga K. Dobra, T. Wygląda to, że muszę sam się tam dać. A nie, to, to nie. A no, to ta, to ta, tak. To ta bardzo fajna działka. Jak widać, wybudował bardzo fajny pociąg. Nad cały fajny. O, widać, także bardzo fajne. Bardzo fajny domek. A tu jeszcze bardziej fajniejszy. O, jaka fajna konstrukcja. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Mamy tu samolot. No. No epic normalnie, epic. Fajny dzik. No, niezła replika czołgu. I rakietę normalnie, nie wiem. Mamy tu jeszcze dwa statki. Zgaduję, że tu, tu jest wybudowany normalny statek, a tu mamy łódź podwodną. E, tak, tak. Więc...
Teraz lecę do... O, a tutaj mamy naszego właściciela działki. To teraz lecimy do następnego. Lecimy do Oluski Łapka jeden, dwa, trzy. P, visit. O, widzicie. Oto nasz tutaj właściciel, którego mówiłem. Dopiero teraz jest J J. P, V, Oluska. Tutaj zobaczę, czy Olus. No. Trzeba oczywiście poinformować. Zobaczmy, co my tu mamy wybudowanego. Jest tyle tylko te, te wybudowanego, że tu mamy jakiś budynek. Aha. Dużo było tutaj ze stone'a robionego i z innych bloków. Widzę, że na tym działce panuje Polska. Jakieś szafki. Jakieś domki z gliny. O. Tu mamy jakiś duży epic modernistyczny dom, ale widzę, że niedokończony. Tu też, tu też mam jakiś dom, ale nie mam itemów, żeby tam się dostać. Bo nie jestem na tej, nie jestem na tej wersji, co mam te wszystkie ity. A do, sklep, a do mojego sklepu nie mam zamiaru wracać. No jak widać. Jakaś tam mała kolejka puszczona. Sklepik jakiś wybudowany.
Ktoś wybudował, chyba próbował wybudować y, traktora albo chyba traktora. Bo sam nie wiem, na co to wygląda. A to sam nie wiem, co to jest, to chyba jest z Robloxa. No widać to jakieś woda. No. O, Among Us. Dobra. Co my, kogo my tam jeszcze mamy pod koniec? Lisu M C. No więc y, teraz lecę do Lisa M C. P V. Jak to nie ma tej działki? Lisu. No jest ta działka. Lisu M C. C jest. O, wreszcie. Myśleliście, że tu nic nie ma. Jest, tylko że wyżej. Lisu M C wybudował tu pod niebem nawet wyspy. Widać tu w klimacie Japonii. No jak widać, tu jeszcze jednej wyspy nie dokończył. Ale to nic. Tu trochę taka nederowa jest. Nie dokończać smoka. Jeszcze buda. A. Głowy smoka budu buduje. Dobra. Dobra. A co my tam mamy jeszcze na, na dole? Wielka... A, <laughs> sklepik z główkami. Dobra. Co nam tu jeszcze zostało do pokazania? A no, przewrócimy jeszcze do starego naszego miasta. Home. E, nie to, nie to. Home dwa. Chociaż to też można po pokazać. Proszę bardzo. Takie wielka, wielka hacienda.
Działka należąca do osiem dziewięć osiem pięć osiem cztery. To też du- duży dom. A teraz już lecimy tam, gdzie mieliśmy lecieć. Do Alanowicz. Oczywiście tu, macie, tu widać mój dom jeszcze trochę zrobiony. No. Nic się nie zmieniło. Wszystko tak jak jest. O, widać, że powstał tutaj McDonald's. Zama... <laughs> Aha. No to nieźle wybudowane. Nieźle wybudowane. No, tu mamy oczywiście sąd. O, a tego tutaj jeszcze nie było. Co tu mamy? Media Expert. <laughs> Aha, galeria handlowa. No, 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 nie, niezła miejscowa, niezła. Hmm. No może w tym odcinku, e, może tutaj wszystkiego nie pokażę, bo ta działka ma tyle rzeczy, że... E, wiem, wiem gdzie jeszcze by polecieć. Jest jedno miejsce, gdzie jest bardzo dużo rzeczy na tej działce. Ale na to bardzo, bardzo dużo. Więc mała, mała ścinka. I oto jesteśmy już prawie na miejscu. Mamy tu taką wielką, wielkie budowlę. Więc idziemy dalej. Jak widać, tu kolejny mak. Tu kolejne budowle. Jak wielkolud. I oczywiście to by było tyle z tego specjalnego odcinka. Więc i dziękuję za wszystkie, za wszystkie recenzje na stronie Readero, książki Kraina Spokoju. I za te dobre, i za, za te złe. Bo wszystko jest dobre. Nie ma niczego złego. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.